Statek kosmiczny Elizjum został wysłany z Ziemi jako ostatnia nadzieja gatunku ludzkiego po tym, jak zasoby planety zostały niemal całkowicie wyczerpane. Na jego pokładzie znajdowało się około 60 tysięcy osób, ludzi wybranych do uczestnictwa w kolonizacji odległej, potencjalnie przyjaznej planety o nazwie Tanis. Cała załoga i pasażerowie zostali umieszczeni w stanie hipersnu, a systemy statku zaprojektowano tak, aby kolejne grupy członków załogi regularnie budziły się co kilka lat, by utrzymywać funkcję statku w czasie 123-letniej podróży. W ramach tej misji wdrożono także zaawansowane systemy kontroli psychicznej załogi, jednak ich działanie opierało się na założeniu stabilnych warunków i nie uwzględniało długotrwałej izolacji bez kontaktu z cywilizacją macierzystą. W wyniku awarii hipersnu oraz szeregu nieprzewidzianych zdarzeń, większość ludzi nigdy nie przebudziła się z hibernacji. Analiza zapisów pokładowych wskazuje, że awarie te miały charakter kaskadowy i obejmowały zarówno systemy podtrzymywania życia, jak i moduły odpowiedzialne za kontrolowane wybudzanie kolejnych zmian załogi. Około 8 lat po starcie Elizjum odebrał transmisję z Ziemi, w której przekazano jednoznacznie, że planeta uległa zagładzie i że statek z jego pasażerami to ostatni ludzie w znanym wszechświecie. Treść tej wiadomości została odebrana jako ostateczne zerwanie wszelkiej nadziei na powrót lub wsparcie z zewnątrz, co radykalnie zmieniło sposób postrzegania misji przez część załogi. Ta informacja miała katastrofalne skutki psychologiczne dla niektórych członków personelu, prowokując rozwój ekstremalnej formy psychozy, znanej jako Pandorum, zaburzenia wywołanego długotrwałym izolowaniem się od bodźców, dezorientacją czasową i presją emocjonalną. W wyniku tej psychozy jeden z członków załogi, Gallo, zneutralizował członków swojej własnej drużyny i przejął kontrolę nad statkiem, budząc wybrane osoby z hipersnu i stopniowo narzucając im brutalną hierarchię opartą na strachu i przemocy. Proces ten doprowadził do całkowitego rozpadu pierwotnej struktury dowodzenia oraz utraty wiedzy technicznej niezbędnej do prawidłowego zarządzania systemami Elizjum. Ludzie zostali zmuszeni do życia w chaosie, a część z nich skazana na ucieczkę na dolne pokłady statku, gdzie warunki były skrajnie niebezpieczne. Z biegiem lat kolejne pokolenia ludzi żyjących na statku zatraciły wspomnienia o Ziemi i o pierwotnym celu misji, traktując statek jako jedyny znany im świat. Wiele stuleci później dane pokładowe wskazują, że 923 lata po starcie Elizjum dotarł do planety Tanis, jednak jego ogromna masa osiadła na dnie tamtejszego oceanu, zanim możliwe było przeprowadzenie kontrolowanego lądowania. Zanurzenie statku spowodowało stopniowe zalewanie niższych sektorów i dalszą izolację ocalałych grup ludzi, co przyspieszyło proces ich biologicznej i kulturowej degradacji. Przez kolejne dziesięciolecia statek pozostawał pogrążony w mroku oceanicznych głębin, a jego struktura stawała się coraz bardziej niestabilna. W tym czasie większość pasażerów, których nie obudziły automatyczne systemy kapsuł hipersnu, pozostawała w stanie uśpienia, nieświadoma upływu niemal 1000 lat. Ci, którzy funkcjonowali poza hipersnem, podlegali nie tylko presji psychicznej, lecz także oddziaływaniu substancji mających pierwotnie przyspieszyć adaptację ludzi do nowych warunków planetarnych.
Potomkowie ludzi wybudzonych we wczesnych etapach misji stopniowo uwsteczniali się, tracili pamięć, język oraz zdolność do tworzenia trwałych struktur społecznych, popadając w paranoję, przemoc i kanibalizm. Z czasem doszło do wykształcenia się odrębnych populacji humanoidalnych istot, których zachowanie wskazywało na głębokie zmiany neurologiczne i fizjologiczne. Istoty te polowały na pozostałych ludzi, traktując ich wyłącznie jako źródło pożywienia, a nie przedstawicieli tego samego gatunku. Pod koniec krytycznego okresu funkcjonowania statku okazało się, że z pierwotnej populacji dziesiątek tysięcy ludzi ocalała jedynie niewielka część. Zachowane zapisy systemowe sugerują, że większość kapsuł hipersnu pozostała nienaruszona wyłącznie dzięki autonomicznym procedurom bezpieczeństwa, działającym niezależnie od stanu reszty statku. Gdy systemy awaryjne Elizjum zostały ostatecznie przywrócone, uruchomiono procedurę ewakuacyjną. Kapsuły hipersnu zostały wyrzucone na powierzchnię oceanu Tanis i stopniowo otwierały się, uwalniając ponad 1200 osób. Ocalali, a wśród nich Bauer i Nadia, znaleźli się na brzegu obcej, lecz zdatnej do życia planety. Ich pojawienie się na powierzchni Tanis oznaczało faktyczny koniec misji Elizjum i jednocześnie początek nowego etapu historii ludzkości, całkowicie oderwanego od Ziemi i jej dziedzictwa. To oni, wraz z innymi przebudzonymi kolonistami, stali się pierwszym zalążkiem nowej cywilizacji, której istnienie było bezpośrednim następstwem niemal tysiącletniego kryzysu, jaki rozegrał się w zamkniętym wnętrzu statku kosmicznego. Dajcie mi znać, czy chcielibyście posłuchać o wydarzeniach z filmu Horyzont Zdarzeń. Tymczasem do usłyszenia, cześć!